Dzień dobry Państwu. Po dłuższej przerwie wracamy z naszym magazynem sportowym Piekarskiego Mosiru. Przerwa wakacyjna, to też szereg imprez, które organizowaliśmy jako ośrodek. Dzisiaj jeszcze w naszym magazynie nie mamy żadnego gościa, natomiast chcemy z Państwem podzielić się informacjami, co ciekawego udało nam się zorganizować w ostatnich miesiącach, jakie imprezy sportowe organizowaliśmy oraz też co ciekawego proponujemy dla Państwa w miesiącach jesienno-zimowych, jakie imprezy sportowe też dla Państwa przygotowaliśmy. Także teraz prosimy o wysłuchanie tego, co ciekawego w ostatnich miesiącach działo się w naszym ośrodku. jedenastego września zorganizowaliśmy na Kopcu piknik Sport wzbogaca, nauk zatraca. W ramach tego pikniku odbyły się między innymi pokazy ratownictwa, pokazy żonglerki, pokaz tańca indyjskiego, pokazy akrobatyczne w wykonaniu zawodniczek i zawodników Uczniowskiego Klubu Sportowego Orzeł Białej Brzeziny Śląskie. Odbyły się również pokazowe treningi karate, kickboxingu oraz koncerty. Największą oczywiście atrakcją tego pikniku były wyrzuty proszku holi. Ten piknik co roku organizujemy wraz z piekarską policją. My jako MOSiR też przygotowaliśmy sprawnościowy tor przeszkód dla najmłodszych, którzy zostali w ten sposób też nagrodzeni słodkimi upominkami. Także po raz kolejny udało nam się ten piknik na Kopcu Wyzwolenia zorganizować. No i mamy nadzieję, że w przyszłym roku również ten piknik będziemy mogli dla Państwa organizować. Natomiast dzień później, w niedzielę dwunastego września na stadionie piekarskiego Mosiru zorganizowaliśmy trzeci memoriał piłkarski imienia Krzysztofa Seweryna. Krzysztof Seweryn to wieloletni pracownik piekarskiego Mosiru, organizator wielu znakomitych imprez sportowych, radny Rady Miasta Piekary Śląskie, przewodniczący Rady Miasta. Pan Krzysztof był również prezesem podokręgu Bytom, wiceprezesem Śląskiego Związku Piłki Nożnej, z trenerem, zawodnikiem, także w ten sposób też chcieliśmy uczcić pamięć pana Krzysia. W tym memoriale wzięło udział blisko sto siedemdziesiąt dzieci, które najpierw od godziny dziesiątej rywalizowały w turnieju podokręgów. W tym turnieju grały podokręgi Częstochowa, Zabrze, Lubliniec, Sosnowiec, Katowice oraz Bytom. Natomiast od godziny czternastej odbyły się zmagania dzieci dziesięciolatków z podokręgu Bytom. Tutaj również tutaj wystąpiło dwanaście zespołów. Nie była prowadzona klasyfikacja, także nie wyodręb-, nie wyróżniliśmy najlepszych drużyn. Gościem tego memoriału był nowy prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, pan Cezary Kulesza. Oficjalnego otwarcia memoriału dokonał syn pana Krzysztofa Maciek Seweryn. Obecna była również pani Bożena Seweryn, żona pana Krzysia, członkowie podokręgu Bytom, Śląskiego Związku Piłki Nożnej, członkowie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Obecny był również zastępca prezydenta miasta Piekary Śląskie, pan Krzysztof Turzański, przewodniczący Rady Miasta Tomasz Wesołowski. Wielu znakomitych gości odwiedziło nas w tą niedzielę i w ten sposób uczciliśmy pamięć pana Krzysztofa Seweryna.
W tygodniu po memoriale, czyli w tygodniu od czternastego do osiemnastego września wraz z Obywatelskim Klubem Radnych zorganizowane zostały wieloboje sprawnościowe. Te wieloboje odbywały się w trzech dzielnicach naszego miasta. Najpierw rozpoczęliśmy nasze zmagania na Orliku w Brzozowicach Kamieniu, następnie w czwartek rywalizowano na Orliku w Szarleju, no i całość zmagań zakończono w sobotę osiemnastego września na stadionie Mosiru przy ulicy Olimpijskiej trzy. W sumie w tych trzech wielobojach udział wzięło blisko setka dzieci. Dzieci rywalizowały w sześciu konkurencjach. Dla wszystkich dzieci przygotowane zostały nagrody rzeczowe, medale. W poszczególnych kategoriach najlepsi zostali wyróżnieni dodatkowymi nagrodami. Natomiast jedną z atrakcji też tego wiel-, tych wielobojów był bieg australijski, który został zorganizowany w sobotę osiemnastego września na stadionie piekarskiego Mosiru. Organizatorami, tak jak już wspomniałem, był Obywatelski Klub Radnych oraz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich. W tym roku udało nam się zorganizować dwudziestego czwartego września osiemnastą Piekarską Olimpiadę Osób Niepełnosprawnych. W piątek właśnie tego dnia od godziny dziesiątej na stadionie Mosiru przy ulicy Olimpijskiej trzy blisko dwustu olimpijczyków z Piekar Śląskich, którzy reprezentowali takie instytucje jak Warsztaty Terapii Zajęciowej, Zespół Szkół Specjalnych imienia Marii Grzegorzewskiej oraz Miejską Szkołę Podstawową numer dziewięć z oddziałami integracyjnymi. Te dzieci, ta młodzież rywalizowała w ośmiu konkurencjach. Były to między innymi strzały na bramkę, bieg na trzydzieści metrów, rzuty na bramkę, disc golf, petanque, kręgle, slalom czy zbieranie grzybków. Nie była prowadzona klasyfikacja w tym dniu, każdy otrzymywał medal, każdy dostał wyróżnienie. Wszyscy w tym dniu byli dla nas zwycięzcami. Natomiast również w ramach olimpiady przeprowadzony został turniej piłki nożnej. W tym turnieju zagrały cztery zespoły. No i najlepsza okazała się drużyna warsztatów terapii zajęciowej, która otrzymała okazały puchar za zwycięstwo. Pozostałe drużyny również otrzymywały nagrody, otrzymały puchary, otrzymały medale. Tak więc udało nam się w tym roku zorganizować osiemnastą Piekarską Olimpiadę Osób Niepełnosprawnych i bardzo gorąco wszystkim, którzy do tego się przyczynili, dziękujemy za pomoc przy organizacji tej olimpiady. W piątek olimpiada, a dzień później w sobotę to dziewiąty wyścig kolarski Tour de Piekary. Jak co roku kolarze rywalizowali na pętli wokół Kopca Wyzwolenia. W tym roku na starcie do zawodów stanęło sto dziewięćdziesiąt sześć zawodniczek i zawodników. Rywalizowali oni w kategoriach wiekowych. Pętla wynosiła trzy tysiące pięćset osiemnaście metrów. Oprócz rywalizacji tych starszych, to również odbył się sprawnościowy tor przeszkód na placu reprezentacyjnym przy Kopcu Wyzwolenia. Tutaj najmłodsi rywalizowali w sprawnościowym torze przeszkód. Warto tutaj też wyróżnić, że w wyścigu, w dziewiątym wyścigu kolarskim Tour de Piekary w poszczególnych kategoriach zwyciężali piekarzanie. Zwyciężył Nikodem Gwóźdź, zwyciężył Mariusz Musiałek. Oni byli najlepsi w swoich kategoriach wiekowych.
Także serdecznie, serdecznie im gratulujemy. A organizatorem imprezy było Miasto Piekary Śląskie, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich oraz Śląski Związek Kolarski. To tyle we wrześniu, jeżeli chodzi o imprezy sportowe. Tych imprez było dosyć dużo. Jeżeli chodzi o miesiąc październik, no to już w pierwszą sobotę października, czyli drugiego października, e, odbyły się zawody sportowe Związku Górnośląskiego. E, w tym dniu członkowie Związku Górnośląskiego, urzędnicy i wszystkie chętne osoby rywalizowały w trzech konkurencjach: w strzelaniu, w petanque oraz w darcie. Dla najlepszych przygotowane były medale, puchary. E, udział wzięło kilkadziesiąt osób, także wszystkim serdecznie dziękujemy. E, tak jak już wspominam, Olimpiada, czy teraz te zawody Związku Górnośląskiego, to są takie imprezy, które w ubiegłym roku nie udało nam się zorganizować przez pandemię. Natomiast cieszymy się, że w tym roku udało nam się te imprezy zorganizować. Pogoda nam dopisała, e, także bardzo gorąco wszystkim dziękujemy. A taka najświeższa impreza, którą niedawno zakończyliśmy, to w ostatnią niedzielę odbyła się piąta i zarazem ostatnia edycja biegowego Grand Prix MOSiR dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W niedzielę dziesiątego października właśnie zakończyliśmy te zmagania w ramach biegowego Grand Prix. W tym roku po raz pierwszy odbyło się pięć edycji naszego biegowego Grand Prix. Całość zmagań rozpoczęliśmy w parku w Brzozowicach Kamieniu. Następnie biegacze rywalizowali w parku w Brzezinach Śląskich. Trzecia edycja, i to była nowość, bo nigdy nie, nie rywalizowaliśmy na stadionie Mosiru Orkan w Dąbrówce Wielkiej. W tym roku właśnie tam została zorganizowana trzecia edycja. We wrześniu w czwartej edycji biegacze rywalizowali na terenie Kopca Wyzwolenia. No i w ostatnią niedzielę, piąta edycja, ostatnia, zakończenie naszych zmagań na stadionie Mosiru przy ulicy Olimpijskiej trzy. Biegowe Grand Prix w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym możemy uznać jako rekordowe, jeżeli chodzi o ilość uczestników. dwieście sześćdziesiąt dziewięć uczestników rywalizowało w naszym biegowym Grand Prix. E, oprócz zawodów biegowych również odbywała się rywalizacja Nordic Walking. E, tutaj szczególnie trzeba wyróżnić kilka osób, które wystartowały we wszystkich pięciu edycjach i okazały się najlepsze we wszystkich pięciu edycjach i zdobyły komplet stu pięćdziesięciu punktów. No i tutaj wyróżnienia dla pani prezydent. Pani prezydent miasta Piekary Śląskie, Sława Umińska-Duraj, wystartowała we wszystkich pięciu edycjach, wygrała wszystkie pięć edycji i tym samym też otrzymała dodatkową statuetkę za zwycięstwo we wszystkich biegach w swojej kategorii wiekowej. Oprócz pani prezydent ten zaszczyt przypadł również Kacprowi Wegnerowi. Filip Włoka wygrał wszystkie swoje biegi, Stella Budkowska oraz Sara Budkowska. Także te pięć osób na czele z panią prezydent okazały się najlepsze we wszystkich pięciu edycjach. Natomiast jeżeli chodzi o rywalizację szkół, tutaj zdecydowanie, zdecydowanie i to należy podkreślić, e, Dużą czcionką okazał się Zespół Szkół Specjalnych imienia Marii Grzegorzewskiej z Piekar Śląskich. Szkoła ta reprezentowana przez swoich podopiecznych zgromadziła trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt jeden punktów, co jest rekordem, jeżeli chodzi o nasze biegowe Grand Prix. We wszystkich pięciu edycjach w licznym gronie zarówno uczniowie, nauczyciele, jak i rodzice dzieci startowali. Także trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt jeden punktów. Drugie miejsce to Miejska Szkoła Podstawowa numer trzynaście, tysiąc czterdzieści osiem punktów. Natomiast na najniższym szczeblu, szczeblu podium Miejska Szkoła Podstawowa numer pięć, sześćset osiemdziesiąt sześć punktów. Także bardzo gorąco wszystkim placówkom, wszystkim szkołom dziękujemy, a tutaj szczególne wyrazy podziękowania kierujemy na ręce pana dyrektora Zespołu Szkół Specjalnych imienia Marii Grzegorzewskiej Zygmunta Krawczyka, pana Adama Dyrda i pani Zuzi Baron, którzy aktywowali dzieci, aktywowały młodzież, którzy czynnie brali udział w naszym biegowym Grand Prix. Tutaj również podziękowania w tym dniu zostały skierowane na ręce oczywiście pani prezydent, która nas wspierała, która biegała we wszystkich pięciu edycjach naszego biegowego Grand Prix. No i również podopieczni klubu sportowego J Akademii Piekary Śląskie. Tutaj prezes klubu, pan Sebastian Gawlyta, odebrał też specjalne wyróżnienie, bo również w licznym gronie startowali we wszystkich pięciu edycjach zawodnicy tego właśnie klubu. Natomiast my nie zwalniamy tempa i dalej organizujemy dla Państwa imprezy sportowe. Już w najbliższą niedzielę, siedemnastego października, bieg charytatywny Pomagamy Durś. To już piąta edycja tego biegu. Najpierw o godzinie jedenastej odbędą się zmagania dla dzieci na stadionie piekarskiego Mosiru. Natomiast o godzinie trzynastej wystartują dorośli. Start godzina trzynasta z płyty głównej stadionu Mosiru przy ulicy Olimpijskiej trzy. Biegacze biegać będą w lesie Dioblina, no i meta również na stadionie, także o trzynastej ruszamy na pętlę pięciokilometrową. Natomiast na okres zimowy też mamy dla Państwa propozycję, jeżeli chodzi o Grand Prix w tenisie stołowym. Pierwsza edycja naszego Grand Prix odbędzie się w sobotę szóstego listopada. Natomiast od niedzieli siódmego listopada ruszamy z piekarską amatorską ligą koszykarskich trójek. E, szczegółowe informacje o tym, jak można zgłosić się na turniej tenisa stołowego czy terminarz piekarskiej amatorskiej ligi koszykarskich trójek można zobaczyć na naszej stronie internetowej, na naszym Facebooku oraz na naszym Instagramie. Także mamy dla Państwa szereg propozycji. Oczywiście o tych kolejnych będziemy Państwa na bieżąco informować w kolejnych wydaniach naszego magazynu. Natomiast za dzisiejsze wysłuchanie magazynu serdecznie dziękujemy. I oczywiście zapraszamy do odwiedzania naszych obiektów, do odwiedzania naszej strony internetowej, naszego Facebooka, naszego Instagrama. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za wysłuchanie dzisiejszego magazynu i do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłym tygodniu.